Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. Chcę Cię dzisiaj zaprosić na rozmowę o takim częstym problemie. Porozmawiajmy o tym, czym jest mikrozarządzanie, ale zanim przejdę do meritum, chciałabym Ci najpierw opowiedzieć historię, która, wiesz, z życia mojego klienta, o której opowiedział mi mój klient. I zanim przejdę do sedna tej sytuacji, która się wydarzyła, krótki wstęp. Ten klient to nie jest jakby jedyny temat, o którym rozmawialiśmy, ale jednym z tematów, który bardzo często powtarzał się w naszych rozmowach, była kwestia takiej, jakby to określić, niesamodzielności jego pracowników, tego, że kiedy cokolwiek się w firmie działo, to zawsze ten problem lądował na biurku szefa, że kiedy... To nie można powiedzieć, że ci jego pracownicy nie byli zaangażowani. Byli zaangażowani w to, co robią. Naprawdę jakby raczej było takie podejście, że tak, że robią to, co robią, tylko że kiedy pojawiała się jakakolwiek przeszkoda, to była taka sytuacja, że no nie da się. No pojawiła się przeszkoda, to się nie da, to może będzie, nie wiem, ten projekt będzie trwał dłużej albo będą wyższe koszty. No nie da się. I zwykle było tak, że w takich sytuacjach wkraczał szef, który w którymś momencie zaczął już mieć dosyć, no bo po to zatrudniał pracowników, żeby firma mogła się rozrastać, a tymczasem im bardziej się rozrastała firma, tym więcej problemów lądowało na jego głowie. I miał poczucie, że ci pracownicy są tacy, no nie chce im się pomyśleć, nie mają w sobie tej determinacji, że problem ma być rozwiązany, projekt ma być skończony w pierwotnych założeniach, w pierwotnym budżecie, w pierwotnym czasie. Tylko było takie zawsze, no nie da się, no co my mamy zrobić, jeżeli się nie da, nie? I ten przedsiębiorca miał takie poczucie, że właściwie on jest niezbędny w tej firmie, bo mimo że tylu ludzi zatrudnia, to cały czas jakby pilotowanie wszystkiego wisi na jego barkach. Rozwiązywanie problemów, które się zdarzają po drodze, wisi na jego barkach, że wszystkie te problemy są jemu raportowane i on musi coś z tym zrobić, musi podjąć jakąś decyzję. I zdarzyła się taka sytuacja, że w którymś momencie wyjechał, miał kilka służbowych wyjazdów i to spowodowało, że nie było go w firmie chyba przez 2 tygodnie, może 10 dni. No, załóżmy, że 2 tygodnie. Nie było go w firmie około 2 tygodni.
W międzyczasie monitorował to, co się w firmie działo, bo miał już wcześniej wdrożony jakby system monitorowania, wiedział, że wszystko idzie dobrze, ale w firmie fizycznie go nie było. I co się stało, kiedy się pokazał, pierwszy dzień, kiedy się pokazał po tych wyjazdach, kiedy się pokazał w biurze? Natychmiast okazało się, że projekty, które do tej pory wszystko szło płynnie, wszystko szło zgodnie z planem, z terminarzem, nagle się okazało, że są jakieś problemy i pracownicy, którzy do tej pory sobie doskonale radzili, szefie, to co mamy zrobić? Jest taki problem, no nie da się, to co mamy zrobić? I to było bardzo zaskakujące. Dla mnie to wręcz było, kiedy klient mi to opowiadał, tą sytuację, dla mnie to wiesz, to było dosyć zabawne. Natomiast chwała mu za to, że był na tyle uważny, że to zauważył, że zauważył tą sytuację, zaczął się jej przyglądać, o co chodzi. I zaczęliśmy o tym rozmawiać, o co chodzi. I to Ci chcę powiedzieć. Tu zadziałały ni mniej, ni więcej tylko nawyki. Nawyki działania. I one były z dwóch stron i to sobie na początek wyjaśnimy, a później przejdziemy do dalszej części. Ale nawyki zadziałały z dwóch stron. Jeżeli jest tak, że ci pracownicy w tym konkretnym przypadku, w tej konkretnej firmie przez lata byli uczeni, że szef zawsze jest na miejscu, szef wszystko sam monitoruje, wszystko sprawdza, jeżeli jest problem, to szef natychmiast wkracza. Byli w taki sposób uczeni, to co oni w sobie wykształcili? Taki nawyk, że tak się w tej firmie działa. Nawykowo, odruchowo się w taki sposób zachowywali. I teraz to prawda, że akurat w tej sytuacji, to jest częste zresztą w małych firmach, ale w tej nie jest tak zawsze. W tej sytuacji, akurat w tej firmie rzeczywiście ten właściciel, ten przedsiębiorca miał na pewno największe doświadczenie w tym wszystkim, co oni robili. Na pewno na bazie tego doświadczenia być może było mu najłatwiej pewne problemy rozwiązać. Być może było tak, że pewne decyzje wymagały jego jakby poziomu uprawnień. To wszystko prawda, ale nie zmienia to faktu, że kiedy zdarzała się sytuacja problematyczna, a ty masz tak potężne doświadczenie w tym, czym zajmuje się twoja firma, to czasem, powiedzmy to sobie szczerze, bardzo często jest tak, że tak odruchowo, dobrze trzeba zrobić tak i tak. Ty podejmujesz decyzję, ty podajesz rozwiązanie na tacy. Trafia się problem, zagrożony jest termin projektu dla klienta, zróbcie to, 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 to. Podajesz gotową instrukcję. Jeżeli to się dzieje przez lata, non-stop, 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 to nie tylko jest taka sytuacja, znaczy po pierwsze jest nawyk po stronie pracowników. Oni się już przyzwyczaili, że szef się Nie chcę może używać słowa się wtrąca, ale w pewnym sensie tak, że szef chce wiedzieć o tym, co się dzieje, szef podejmuje te decyzje, to on podejmuje te decyzje. W takim razie, kiedy jest taki problem, idziemy do niego, żeby podjął kolejną taką decyzję. I to jest nawyk. Więc tu, w tej sytuacji, która mnie tak dosyć rozbawiła i która w ogóle mnie zainspirowała, żeby porozmawiać z Tobą o tym temacie, zadziało się dokładnie to. Kiedy szefa nie było, to spokojnie pracownicy sami sobie radzili, ale w momencie, kiedy on się pojawił, natychmiast uruchomił się stary nawyk działania, czyli to, co robimy, szefie. Czyli takie, ja tak aż odruchowo, wiesz, to robię odruchowo, że od razu Ci pokazuję to wycofanie. Wycofanie z myślenia, wycofanie z podejmowania decyzji, wycofanie z brania odpowiedzialności, no bo szef już jest na miejscu. To znaczy, że teraz już on przejmuje. To jest nawyk. I teraz absolutnie kluczowe jest, jak ty zareagujesz, jak zareaguje ten szef, jak zareaguje przedsiębiorca. Czy ja też zareaguję nawykowo, czyli natychmiast będę się złościć, że ci pracownicy nie pomyślą, że nie mają determinacji, że im się nie chce rozwiązać problemu, że tak łatwo odpuszczają i mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy sobie pomyślę i będę się złościć, ale dam rozwiązanie na tacy, ale podejmę natychmiast decyzję, ale ustalę plan działania. Powiem, jak to rozwiązać. I jeżeli ja to zrobię, to znaczy, że ja też zareagowałam nawykowo. I teraz co się zadzieje? No, kolejny raz powtórzyliśmy nawyk. On się stał jeszcze mocniejszy i to się dzieje tysiące razy pewnie w historii kilku lat firmy. I tak naprawdę to, o czym ja tu mówię, to jest właśnie mikrozarządzanie i to jest ten nawyk mikrozarządzania. I dlatego chcę o tym Ci mówię, bo kiedy my zaczęliśmy, czy kiedykolwiek działaliśmy w taki sposób, mikrozarządzając naszą firmą, czy mikrozarządzając czymkolwiek, można mikrozarządzać domem, ale kiedy my mikrozarządzaliśmy naszą firmą, to to jest tak silny nawyk działania po staremu, że dlatego nawet kiedy nam się wydaje, że coś zmieniamy, nawet kiedy nam się wydaje, że no ja już wyjechałam na wakacje i naprawdę firma działała beze mnie, to wracam z tych wakacji i natychmiast, wiesz, wkraczam w ten mój stary sposób działania. Miałam taką sytuację, tak, już nie pracuję z tym klientem, ale pracowałam z takim klientem, którego choroba wyłączyła z życia firmy na 1,5 roku. I to było wręcz, to była taka dosyć nagła sytuacja, że on zniknął dosyć nagle. Miał w firmie menadżera, który tą firmę przez te 1,5 roku firma działała jakoś, ale szef po prostu i właściciel zniknął kompletnie.
I wrócił po tym czasie do firmy, to też jeszcze była taki okres jego rekonwalescencji, wracał bardzo pomału, tylko zdalnie i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo to po takim czasie znowu odezwały się w nim te stare nawyki. I kiedy to jest to mikrozarządzanie? Kiedy ty postanawiasz, że teraz zatrudnisz ludzi i teraz będziesz już im oddawać zadania, będziesz im delegować, ale oddajesz ludziom zadania, ale masz ten nawyk, kiedy wszystko robiłaś czy robiłeś sam i cały czas się tym ludziom wtrącasz. I później powstaje w tobie złość. Jak to? Tylu ludzi mam zatrudnionych, a nadal wszystko muszę robić sama czy sam. No, nie do końca musisz, to jest twój nawyk. To jest twój nawyk, że ja nie potrafię oddać pracy w mądry sposób, ją delegować, monitorować to, co się dzieje. Nie potrafię oddać tej pracy, tylko ja się co chwilę wtrącam. Jeżeli ja się co chwilę wtrącam, no to uczę moich pracowników, żeby oni co chwilę mi zadawali pytania i konsultowali ze mną każdy krok. Ale później się złoszczę, że są niesamodzielni, no ale sama ich tego nauczyłam. Podobnie jest, kiedy na przykład chcesz, żeby pracownicy byli odpowiedzialni, żeby przejmowali odpowiedzialność, żeby sami podejmowali decyzje, ale jak taki, nie chcę tutaj obrazić żadnego nauczyciela, ale taki, wiesz, taki najgorsze wspomnienie z twojej szkoły podstawowej, najgorszy taki nieprzyjemny nauczyciel, który a tu zrobiłeś źle, a to popraw, a tamto. Na każdym kroku kontrolujesz, nie tylko cały czas stoisz nad tymi pracownikami i kontrolujesz każdy ruch ołówkiem, ale jeszcze pokazujesz, co zrobili źle i co mają poprawić, albo jeszcze czasem jeszcze jest taki odruch na zasadzie czekaj, ja pokażę Ci, jak to zrobić, po czym siada przy komputerze czy przy czym tam i robi wszystko, nie? Pokazałem Ci, a Ty dalej nie umiesz, no bo nie pozwalasz temu pracownikowi pracować. Nie pozwalasz temu pracownikowi się nauczyć, tylko robisz to za niego. I ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo często to jest silniejsze od nas. Zresztą, kiedy się tak zastanowię, to ja też sobie musiałam z tym poradzić, tak. Miałam te odruchy, tylko że jakoś akurat w tym zakresie ja dosyć dawno sobie z tym poradziłam, dlatego musiałam się zastanowić, czy ja też tak miałam. Tak, ale to było dosyć dawno i dosyć szybko, kiedy zaczęłam prowadzić moją firmę i zaczęłam zatrudniać ludzi, dosyć szybko nauczyłam się właśnie tej innej współpracy, takiej współpracy, kiedy wiadomo, że ja coś zrobię szybciej. Wiadomo, że jeżeli chodzi o moją pracę, wiadomo, że większość rzeczy ja zrobię szybciej od innych ludzi. Ja po prostu pracuję szybko. Wiadomo, że wiele rzeczy zrobię prawdopodobnie lepiej od moich ludzi.
Nie wszystkie. Jest wiele rzeczy, które moje asystentki robią dużo lepiej ode mnie. Mam tego świadomość. Ale wiesz, chodzi o to, że jeżeli jest coś, na czym ja się znam, w czym ja się specjalizuję i to jest przedmiotem działania mojej firmy, to prawie na pewno ja mam największe doświadczenie w tym. Prawie na pewno ja, wiesz, moja wiedza jest największa. Prawie na pewno ja podejmę decyzję szybciej, to będą, wiesz, bardziej optymalne rozwiązania znajdę i tak. Na pewno tak będzie. Tylko że jeżeli ja będę to nieustannie robiła, to to jest właśnie mikrozarządzanie, a mikrozarządzanie powoduje, że ja jestem niewolnikiem mojej firmy, a moi pracownicy nie mają w ogóle przestrzeni, żeby się nauczyć być samodzielnymi. Nawet jeżeli oni potrafią być samodzielni, nawet jeżeli oni potrafią proponować rozwiązania, ale jeżeli ciągle ktoś ich ucina i mówi nie, nie, tego nie, to nie, zrób to inaczej, zrób to po mojemu, to wtedy naprawdę, naprawdę wiesz, pracownicy czują się sfrustrowani, bo pracownicy czują się ograniczeni do roli takich, wiesz, wykonawców, takich przynieś, podaj, pozamiataj, takie określenie kiedyś było, na tej zasadzie, że ja zatrudniam ludzi, którzy są wykształceni, którzy są doświadczeni, którzy mają wysokie kompetencje, zatrudniam ich, żeby mnie odciążyli, ale później, kiedy ich sprowadzę do roli przynieś, podaj, pozamiataj, to nie dość, że to jest marnotrawstwo, bo ja po prostu płacę za wysokie kompetencje, ale ich nie wykorzystuję, ale na dodatek ci pracownicy są sfrustrowani, bo wiedzą, że stać ich na więcej, ale nie mają szansy. I bardzo często, to już Ci mówię, jakby tak po prostu jest, to jest ludzka psychologia, że bardzo często niektórzy odejdą, bo nie, ja chcę coś więcej w życiu, a niektórzy, ci, którzy zostaną, to będą ci ludzie, którzy się trochę tak zaskorupią. Dobrze, to ja robię odtąd dotąd. To ja będę robić odtąd dotąd, bo i tak jeżeli wyjdę gdzieś przed szereg, zrobię coś więcej, to i tak szef przyjdzie i każe po swojemu. To po co? Po co mam proponować rozwiązania, jak i tak na końcu przyjdzie szef i on zdecyduje inaczej? Po co? I ci pracownicy, którzy z tobą zostaną, to będą ci, którzy, wiesz, w pewnym sensie założą na siebie taką zbroję. Dobrze, to ja tu przychodzę, 8:16, robię odtąd dotąd, nie obchodzi mnie. W bardzo dużym stopniu to wynika z tego naszego nawyku mikrozarządzania, z tego, że my nie potrafimy oddać tej pracy, a z drugiej strony ja też jestem sfrustrowana, bo jak to? Zespół mi rośnie, koszty mi rosną, ja tutaj stwarzam im miejsca pracy, a tyle pracy ciągle wisi na mnie i to też powoduje takie poczucie, że ja czasem walę głową w mur, że nie mogę pójść do przodu, już więcej tej mojej firmy nie rozwinę, bo ja już się przecież nie sklonuję. Nie jestem w stanie więcej problemów sobie wziąć na głowę, ale z czego to wynika? Z tego, że próbuję mikrozarządzać, że nie myślę o zarządzaniu w tym znaczeniu, że to ja się mam odsunąć i po to zatrudniam ludzi. Zaraz jeszcze jedną rzecz wyjaśnię, żeby tu nie było nieporozumień, ale to ja generalnie, zarządzanie nie polega na tym, że ja wszystko robię i co mam? Ludzi, którzy w kolejce za mną stoją i robią, powtarzają po mnie te same ruchy. No bez sensu to by było, bo ja będę coraz bardziej zajęta. Po to zatrudniam ludzi, żeby oni robili, pod moim kierownictwem robili to, albo inaczej, wiele z tych rzeczy, które robiłam do tej pory ja i żebym ja mogła poświęcić czas nie tylko na zarządzanie nimi, ale na zarządzanie firmą i na inne rzeczy. Na tym polega moja rola szefa i na tym polega to, że moja firma rośnie. Powiedziałam, że zrobię jedno zastrzeżenie. Nie o to chodzi, że kiedy zatrudniasz ludzi i delegujesz im zadania, to masz abdykować. To tylko tak krótko powiem, czyli masz się kompletnie odsunąć. Nie, nie, potrzeba zarządzać tymi ludźmi, potrzeba zarządzać ich pracą, ale nie idźmy aż tak daleko, bo temat delegowania to jest w ogóle, wiesz, temat na osobny kurs, ale chcę jakby zwrócić Twoją uwagę w tej chwili przede wszystkim na tą kwestię mikrozarządzania, na tą sytuację, kiedy ten szef tak cały czas wisi nad każdym pracownikiem. To wynika z różnych rzeczy, to może wynikać z takiej potrzeby kontroli, to może wynikać z niepokoju, że oni coś zrobią źle, a ja ich nie skontroluję i źle pójdzie do klienta i tak dalej. Ale to wszystko to są takie rzeczy, z którymi ty możesz coś zmienić, możesz pracować nad tym, że tak się niepokoisz albo że nie ufasz swoim pracownikom, a jeżeli nie nauczysz się tego robić inaczej, jeżeli ja tak mam i już się nie zmienię i ja już nie, mój ojciec tak zarządzał firmą, ja też tak będę zarządzać zakładem i wszyscy wokół mnie w taki sposób zarządzają swoimi biznesami, super, możesz tak robić, tylko że to prowadzi do ogromnej frustracji, to prowadzi do wypalenia, wyczerpania i to na pewno nie prowadzi do rozwoju. Nie ma takiej możliwości. Natomiast chcę Ci coś podpowiedzieć na koniec, taką jedną wskazówkę, którą bardzo często daję moim klientom w takich sytuacjach, bo jak już powiedziałam, mikrozarządzanie to takie wiszenie nad pracą i wtrącanie się w każdy aspekt tej pracy i kontrolowanie na każdym kroku. Mam nadzieję, że właśnie się zastanowiłam, czy nie muszę tego dokładnie wytłumaczyć, ale chyba nie. Myślę, że wszyscy rozumiemy, o co chodzi. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, to pisz w komentarzach, to możemy jeszcze kilka przykładów mogę Ci podać, bo mi się przypomniał jakiś kolejny przykład, ale nie chcę się tutaj rozwodzić nad tym. Myślę, że tu się wszyscy rozumiemy, czym jest mikrozarządzanie. Ja też trochę już o tym powiedziałam. Ale chcę Ci powiedzieć, że całe to mikrozarządzanie to jest nawyk. Mówię to od początku. To jest po prostu Twój nawyk. I tak jak z każdym innym nawykiem, że to nie jest tak, że się go po prostu pozbędziesz, nie wiem, jakieś czary mary, magiczna formuła i się go pozbędziesz. To jest tak, że Najprościej znaleźć inny nawyk, który jest bardziej skuteczny, produktywny, bardziej korzystny dla Ciebie. I ja w takich sytuacjach zawsze mówię moim klientom o nawyku ręce w kieszeniach. Nieważne, czy trzymasz ręce w kieszeniach, ale ważne, żeby sobie przypominać hasło ręce w kieszeniach. Że w sytuacji, kiedy oddałaś czy oddałeś pracownikom jakąś część pracy i pracownik przychodzi do ciebie po wskazówki albo przychodzi powiedzieć, że jest jakiś problem, że coś idzie nie tak. Pamiętaj, trzymaj ręce w kieszeniach. Pamiętaj, nie wkraczaj. Nie na tym polega twoja rola, żeby wkroczyć jak taka opiekuńcza mamusia teraz i to czekaj, czekaj, ja to zrobię za ciebie. Nie. Nie na tym polega twoja rola. Pamiętaj, ręce w kieszeniach. Hasło ręce w kieszeniach, naprawdę wielu, wielu moim klientom to powtarzam. Trzymaj ręce w kieszeniach, nie wkraczaj w ten problem, nie siadaj do tego komputera, czy nie stawaj do tej maszyny, żeby zrobić za pracownika. To, co możesz zrobić, to możesz podpowiedzieć, możesz zadać pytanie, a jak ty byś rozwiązała, czy rozwiązał ten problem. A możesz odpowiedzieć na pytanie, które ma pracownik, dać odpowiedź i zostać w swoim miejscu. Ręce w kieszeniach. Nie ty masz zrobić tą pracę. Ty masz pomóc pracownikowi zrobić tą pracę, ale w tym sensie, że dać mu wskazówki, dać mu wsparcie. Wtedy, kiedy ma trudność z rozwiązaniem problemu, zawsze zaczęłabym od pytania, dobrze, ale co proponujesz? Jak ty to widzisz? Jakie masz propozycje? I dopiero wtedy możemy usiąść i na bazie propozycji mojego pracownika przedyskutować, która z tych propozycji jest najlepsza. Wtedy naprawdę ten pracownik, kolejny problem być może w ogóle nie przyjdzie, bo będzie umiał rozwiązać go sam. Oczywiście mnie się w głowie wyświetla tutaj bardzo dużo zastrzeżeń, dlatego że to jest kwestia też stworzenia warunków, przestrzeni, żeby ci pracownicy mogli podejmować samodzielne decyzje. No ale to już jest dłuższy temat, musielibyśmy cały kurs zrobić o zarządzaniu ludźmi. Zresztą jeden taki kurs jest w moim sklepie, ja też w tej chwili pracuję nad tym tematem i będę tworzyła kilka kolejnych kursów w Business to Freedom Quest. Więc temat jest przeogromny, to nie jest absolutnie temat na jedno krótkie spotkanie, ale dzisiaj chciałam się skupić w rozmowie z Tobą na tym mikrozarządzaniu i na tym, że to jest nawyk. To naprawdę jest nawyk. I najlepiej to pokazują te sytuacje, kiedy albo po prostu miałam podróż służbową i nie było mi w firmie i jakoś się rzeczy działy, a nagle wracam i się dziwię, że znowu przestają się dziać. No to kiedy u siebie coś takiego zauważysz, to na pewno to jest oznaka, że w takim razie ja mam jakiś taki nawyk, że jak jestem w firmie, to muszę we wszystko zajrzeć, wszystko muszę sprawdzić, muszę dopilnować, bo przecież pańskie oko konia tuczy i różne takie mamy w głowie wyryte powiedzonka.
To jest nawyk, nawyk, który nikomu nie służy, bo jeżeli wszystko się dobrze dzieje, kiedy mnie w firmie nie ma, a ja się w firmie pojawiam i nagle moje biurko i moja jest zasypane, skrzynka mailowa jest zasypana i moja głowa jest przeciążona, bo tyle nagle ląduje problemów na mojej głowie, to coś jest nie tak, to jest dziwne, przyznasz. Albo druga sytuacja jest taka, że no właśnie, że los nas zmusi, że gdzieś tam z powodów losowych, nikomu nie życzę choroby, ale często tak się zdarza, mnie nagle eliminuje z życia firmy i ja patrzę, ojej, ale firma nadal działa. Jak to jest możliwe? To nie tylko jest możliwe, to jest cel. Cel rozwijania firmy jest właśnie, znaczy to nie jest może główny cel, ale wiesz, to jest jeden z celów ustawiania tej twojej firmy, budowania w tej firmie sensownych fundamentów, sensownych systemów, żeby ta firma tak działała. To nie jest tak, że jak masz firmę, to to polega na tym, że dużo pracujesz. Nie. Masz firmę i twoim zadaniem jest ją odpowiednio poustawiać, żeby ona odpowiednio działała. To nie znaczy, że ja nie będę w ogóle pracować, bo kiedy masz małą firmę, to prawie na pewno będziesz w tej firmie pracować, ale nie robić wszystko. To jest zasadnicza różnica. Ja w mojej firmie też całkiem sporo pracuję. Są zadania, za które ja odpowiadam i nikt inny ich za mnie nie zrobi. Ale to nie oznacza, że ja muszę wisieć nad każdym aspektem, co się u mnie w firmie dzieje. Ja wiem, co tam się dzieje, ale załatwiam to w zupełnie inny sposób, zarządzając, a nie robiąc osobiście. I to jest ta podstawowa różnica, więc pamiętaj o nawyku, pamiętaj, że to jest nawyk, pamiętaj, że nawet jak ci się wydaje, że ja już nie, ja już wcale nie kontroluję, jak powiedział jeden z moich klientów, ale jak pojadę na urlop, nie, dobrze, dobrze, nie będę wysyłał tyle wiadomości do pracowników, tylko 2 razy dziennie przez WhatsAppa się skontaktuję. Mówię, na urlopie? 2 razy dziennie? Coś tu nie gra. Więc jeżeli jesteś głęboko w tym nawyku, to czasem ci się wydaje, że nie, ja już prawie wcale nic się nie wtrącam i nie kontroluję. Przyjrzyj się uważnie. Przyjrzyj się uważnie, czy faktycznie. Bo to wcale tak nie jest. Nam się tylko wydaje, że ja już naprawdę prawie, prawie nic nie robię w tej firmie, a rzeczywistość jest zupełnie inna i dopiero takie sytuacje, kiedy naprawdę znikamy z firmy, nam uświadamiają, gdzie jest ten punkt zero, a gdzie jesteśmy na co dzień, nie? No i pamiętaj o tej metodzie ręce w kieszeniach. Hasło ręce w kieszeniach naprawdę działa, robi cuda i kiedy sobie próbuję przypomnieć, wydaje mi się, że to jest właśnie hasło, które mi też osobiście bardzo pomogło. To było bardzo dawno temu, w początkach mojego prowadzenia firmy, ale mi to bardzo pomogło, że po to zatrudniam ludzi, żeby nie robić tego, co zleciłam, że oni mają zrobić. Ja jestem od tego, żeby konsultować i nadzorować, ale nie robić. To jest zupełnie inna moja rola. Dobrze, dziękuję Ci za Twój czas dzisiaj. Jeżeli masz pytania jakiekolwiek, to oczywiście zadawaj w komentarzach. I dziękuję za Twój czas. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia.